Ja na co dzień pracuję w przedszkolu z dziećmi. Często się bawimy w różne zabawy i też często używamy do tego tego statku. Dzieci bawią się, strzelają, różne dziwne historie opowiadają, żartujemy, śpiewamy, pływamy statkiem w różne strony świata. Viva Gesù, jestem siostra Justyna. Spotykamy się w sali przedszkolnej, ponieważ pracuję tutaj teraz w przedszkolu siostry w Ostrowie Wielkopolskim. Chciałabym się z Wami podzielić takim doświadczeniem z wakacji, pobytu na żaglach. Mam tutaj taki mały statek, żeby może tak zobrazować, pokazać, czego doświadczyłam, będąc podczas wakacji na tej wyprawie. Jest to taki czas całkowitego zawierzenia Panu Bogu, opatrzności Bożej, ale też mm, osobom, z którymi się płynie, jest na łódce, takiego zaangażowania, współpracy i odpowiedzialności też za drugiego człowieka. Był to przepiękny czas też doświadczenia Pana Boga w przyrodzie, w świecie, który nas otacza, ale też taki trudny czas odkrywania swoich słabości, braków i przezwyciężania ich. Tego, że ode mnie też zależy to, jak będzie wyglądał ten nasz czas pobytu na łódce, że ja muszę się zaangażować też, jestem odpowiedzialna za inne osoby. Był to też czas takiego świadectwa, bo byliśmy z różnymi osobami, były też osoby świeckie, rodziny i to był też taki czas, kiedy można było jak gdyby zauważyć to, że moje świadectwo jako siostry, księdza, matki, ojca, dziecka, młodzieży było takim cennym darem dla innych osób, że moja przynależność do Pana Jezusa, tego, że jestem z Nim, nie boję się o Nim świadczyć, było jak gdyby takim impulsem dla innych osób, nawet pomyślenia o Panu Bogu, zwrócenia myśli, serca ku, ku Panu Bogu. Kiedyś ktoś powiedział, że życie jest jak żeglowanie, tylko trzeba obrać właściwy kurs. Życzę tego sobie i Wam, żebyśmy zawsze mieli właściwy kurs i do niego dążyli, mimo przeciwności, burz i różnych słabości, może nawet zniechęcenia.